Na pewno się cieszę, że jestem w tej drużynie. Jest to fajna, fajna kapela, fajnie poukładane to wszystko jest i od strony sztabu szkoleniowego poprzez te wszystkie takie najmniejsze rzeczy. Myślę, że mamy na tyle dobrą drużynę, że spokojnie, spokojnie możemy w czubie tabeli powalczyć.
Obrońca to jest taka pozycja newralgiczna, to trzeba się zgrać. Już coraz lepiej rozumiesz się z kolegami w obronie?
Na pewno to będzie się zazębiało to wszystko, tak? Gramy, gramy, gramy coraz więcej ze sobą. Fakt faktem, że Gryf Słupsk nie jest jakaś tam wielka drużyna i z taką drużyną musimy pokazywać swoją wielkość. I nie możemy sobie pozwolić na inny wynik niż na tylko zwycięstwo.
Trener zaznaczał, że to nie jest tak, że grała pierwsza i druga drużyna. Jak myślisz, jak siebie widzisz przed sezonem?
<laughs> Ciężko mi cokolwiek powiedzieć. Jestem takim typem człowieka, że na pewno będę chciał i starał się udowodnić trenerowi, że przydam się tej drużynie i wywalczyć sobie to miejsce w podstawowym składzie. A czy jak to będzie, to już zadecyduje trener.
Przychodząc do Pogoni znałeś któregoś z piłkarzy, z którymś teraz już zdążyłeś się trochę zaprzyjaźnić?
Ja już teraz z chłopakami normalnie rozmawiam, także drużyna przyjęła mnie bardzo dobrze, nie było żadnych tam złych jakichś momentów, także wszystko jest poukładane i bardzo się cieszę.